I Szanowni Państwo, jeszcze informacja bardzo istotna, ona dotyczy, gdybyśmy użyli takiego określenia ogólnego, Ukrainy. Dwa aspekty. Pierwszy może poproszę pana prezesa Guzelaka, a ja powiem troszeczkę o drugim.
To jeszcze potem trzecią jeszcze dodam.
O!
Tak. Więc zacznijmy od tego, że wpłynęło pismo od starosty korsuńskiego i przewodniczącego Rady Powiatu. W międzyczasie od ostatnich jak gdyby wydarzeń zmienił się starosta korsuński. W tej chwili jest to Walery Zabołotny, który tym starostą jest od półtora miesiąca. No i w akcie szukania jak gdyby możliwości zwrócił się zarówno i do samorządu powiatowego, jak również i do samorządu miejskiego, ale również do mieszkańców miasta i powiatu chojnickiego o pomoc, dlatego że sytuacja u nich w tej chwili jest, zresztą tak jak Państwo śledzicie, niezwykle napięta i oni bezpośrednio nie są w tym ogniu walk, który toczy się na wschodzie Ukrainy. Natomiast oni są dotknięci tymi działaniami ze względu na to, że ponad 100 ludzi, mieszkańców Korsunia w tej niby wojnie uczestniczy. W związku z tym jest gorąca prośba o wsparcie. W tym wsparciu chodzi o następujące rzeczy. Mianowicie chodzi o pościel, ręczniki, o bieliznę, jak oni piszą, koloru ciemnego, o kapcie, skarpety, o odzież maskującą, obuwie, artykuły higieny, czyli szczoteczki, pasty do zębów czy krem do golenia, używane telefony komórkowe, jakieś mikrofalówki, pralki, śpiwory, karimaty, materiały opatrunkowe, witaminy, no i ta część żywnościowa, czyli to, co może być spożywane i ma długi termin przydatności, czyli różnego typu zupy, gorące kubki, pasztety, konserwy i tak dalej, i tak dalej. Także to wszystko będziemy realizować. O tak, będziemy realizować i taka gorąca prośba do Państwa, żebyście po prostu o tym poinformowali. Natomiast to jest już kwestia każdego człowieka i jego, nie wiem, podejścia takiego humanitarnego.
Czy wesprze, czy nie wesprze. Natomiast gorąca prośba do tych wszystkich, którzy widzą w tej chwili to i ewentualnie potem będą to czytać u Państwa, że my nie zwracamy się do osób, które nie chcą pomóc. Jeżeli ktoś nie chce pomóc, to niech nie pomaga, ale też niech nie przeszkadza. I różnego typu komentarze, typu, prawda, tacy, czy załóżmy, one uważam, że są nie na miejscu. Jeżeli ktoś chce pomóc, to to jest jego prywatna sprawa. My odczuwamy chęć pomocy, w związku z tym to realizujemy. Natomiast jeżeli ktoś tego nie odczuwa, to niech przynajmniej nie przeszkadza w tym wszystkim. I w możliwie...
A kto chce pomóc, to może przyjść do Was?
Tak, tak. My będziemy realizatorem, tak jak w poprzednim wypadku i w możliwie najkrótszym czasie. My sobie dajemy taki maksymalny czas miesiąca. W maksymalnie najkrótszym czasie chcemy tę pomoc nam dostarczyć. Jeżeli tej pomocy będzie optymistycznie na przykład, nie wiem, na 3 samochody, to będą to 3 albo jeden duży, naprawdę wielki samochód. Natomiast my musimy pamiętać o tym, co towarzyszy różnego typu tej pomocy na granicy. W związku z tym musimy to też tak zrobić, żeby potem nie mieć problemów na granicy, bo musimy też mieć jak gdyby przekonanie co do jednej rzeczy. My robiliśmy to już wielokrotnie, w związku z tym wiemy, jak wygląda sytuacja na granicy i też wiemy, że są różnego typu osoby, które tak jak w każdej sytuacji starają się gdzieś tam, prawda, zrobić swój interes na tym. W związku z tym celnicy są też wyczuleni na różnego typu tego typu działania. My sobie z tym radzimy, tak jak ktoś kiedyś pytał po poprzedniej wizycie, czy my mieliśmy problemy i czy my daliśmy jakąś łapówkę na granicy. Nigdy na granicy łapówki nie dawaliśmy i nigdy nie damy, dlatego że nie robimy tego tak jak robią co może co niektórzy, że coś tam mają dla siebie, w związku z tym starają się gdzieś tam, prawda, załatwiać to w inny sposób. My nigdy złotówki nikomu nie daliśmy za to, żeby powiedzmy ktoś przymknął oko na przykład, tak? Więc nie ma takiej sytuacji. Jedziemy legalnie, zawozimy to legalnie i to, co najistotniejsze, dla tych wszystkich, którzy chcą pomóc, ta pomoc trafia w odpowiednie miejsce, do odpowiednich ludzi, którzy tym się tam na miejscu zajmują. Nie jest to tak, że powiedzmy trafia to do jakiejś organizacji, która niekoniecznie będzie, nie wiem, wysyłała to natychmiast, prawda, tam do ludzi, którzy tego potrzebują. To temat numer 1.
Tak. <clears throat> Proszę Państwa, na potwierdzenie tego, w dniu wczorajszym myśmy gościli dwie osoby z Ukrainy. Ja Państwu kiedyś w listopadzie wspominałem o ewentualnej wizycie radnego. On dopiero dotarł, dopiero wczoraj. Dopiero wczoraj.
Ale był przez cały dzień, załatwiał swoje sprawy, ale również mieliśmy okazję się spotkać i porozmawiać na temat Korsunia, na temat Ukrainy, na temat sytuacji. No, generalnie po tej rozmowie jestem w tej chwili strasznym pesymistą na to, że tam może być lepiej, a przede wszystkim kiedy może być lepiej. On wskazywał na szczególne trudności ekonomiczne, aprowizacyjne. Grywna mocno się zdewaluowała. Ceny produktów bardzo wysokie, cięcia w emeryturach. To wszystko przekłada się na to, że oni mają coraz większy problem z poradzeniem sobie w takiej codziennej sytuacji. Stąd też nawiązywaliśmy do tego. Prosił o to, bo do tej pory, <clears throat> prócz myśmy jednorazowo im pomogli, to oni od siebie też robią zbiórki. Ale powiedział mi wprost, mówi, wiesz, tych pieniędzy już powoli zaczyna nam brakować. My nie możemy naszych chłopców wspierać tam na froncie. Dlatego też bardzo prosił o tą pomoc tu nas i wszystkich chojniczan. Wszystkich chojniczan. My się postaramy to zrobić, oczywiście w to zaangażujemy pana starostę i wszystkich ludzi dobrej woli. Już tak rozmawialiśmy, że jak to zbierzemy, to po prostu pojedziemy, zawieziemy im. Ktoś mnie zapytał, a nie boisz się jechać? Nie, nie boję się.